Znajdujemy się dzisiaj na inwestycji komercyjnej, gdzie do klimatyzowania mamy powierzchnię biurową. Jak widzicie, budynek biurowy trzykondygnacyjnym o zapotrzebowaniu na moc chłodniczą klimatyzacji 95 kW. Dodatkowo 50 kW mocy chłodniczej, jeśli chodzi o centrale wentylacyjne. To, co będziecie widzieć również po bokach, to powierzchnia produkcyjna i magazynowa. Na takie sytuacje potrzebujemy specjalnego rozwiązania, czyli klimatyzację VRF, systemy do zadań specjalnych, które dzisiaj Wam pokażemy. Po więcej informacji zapraszam Was do środka. Na samym początku należałoby w ogóle wyjaśnić, co to są systemy VRF i czym różnią się tak naprawdę od standardowych rozwiązań typu split lub multisplit. Mianowicie systemy VRF, a w przypadku Rotenso systemy RVF, to systemy dwururowe, gdzie od samego agregatu do jednostek wewnętrznych prowadzimy zaledwie dwie rury i rozgałęziamy się po drodze trójnikami zarówno dla gazu, jak i dla cieczy. Dodatkowo każda jednostka wewnętrzna i zewnętrzna posiadają zawory rozprężne. Charakterystyczne dla systemu VRF jest to, że mamy tutaj do dyspozycji bardzo długie długości instalacji. W systemach Full VRF, Full RVF nawet 1000 metrów długości instalacji, więc taki budynek jak ten nie stanowi dla takiego systemu żadnego problemu. Jeśli wyobrazilibyśmy sobie, że chcemy tutaj mieć systemy split lub multi-split, musielibyśmy mieć bardzo wiele agregatów, a każdy agregat z jednostką wewnętrzną musiałby być połączony oddzielną trasą freonową. Możemy sobie wyobrazić, ile to jest miedzi, ile to jest mocowań, przewiertów i ile to jest miejsca, które musielibyśmy zająć. Jeśli byśmy prowadzili to w szachcie, prawdopodobnie nie wystarczyłoby nam miejsca. Na przykładzie tej inwestycji system VRF został podzielony na strefę dla chłodzenia i dla ogrzewania. Strefa biurowa jest to strefa stricte dla chłodzenia. Funkcję chłodzenia realizują również sekcje chłodzące w centralach wentylacyjnych. Natomiast zimą tryb ogrzewania będzie realizowany tutaj poprzez ogrzewanie podłogowe z pecu, natomiast tryb ogrzewania klimatyzacji będzie realizowany właśnie w tej strefie, czyli doki. Doki załadunkowo-rozładunkowe. Łączna moc w tym przypadku to 36 kW, 4 jednostki kanałowe, które będą tutaj ogrzewały w okresach przejściowych oraz w okresach zimowych. Cechą charakterystyczną dla systemów RVF jest również fakt, że możemy przewymiarować jednostki zewnętrzne. Co to oznacza? Oznacza to, że możemy podłączyć więcej mocy jednostek wewnętrznych względem mocy nominalnej jednostki zewnętrznej, czyli jeśli mamy agregat, przykładowo o mocy 100 kW, możemy do niego podłączyć jednostki wewnętrzne o sumarycznej mocy nawet 130 kW.
I w tym przypadku jest podobnie. I nie stanowi to żadnego problemu, ponieważ mamy tutaj, można powiedzieć, pracę naprzemienną. Tutaj system ogrzewania to 88% mocy nominalnej systemu VRF. Natomiast moc chłodnicza jest obciążona tutaj na poziomie około 115% mocy nominalnej systemu. Jest to bardzo duży plus, jeśli chodzi o punkt ekonomiczny, ponieważ są to oczywiście oszczędności. Jesteśmy w budynku biurowym, który jak widać jest dość ciekawie wykonany. Dlaczego? A to dlatego, że mamy tutaj wykonanie w stylu industrialnym, czyli otwarte sufity i możemy patrzeć na całą instalację. To, co tutaj widzimy, to instalację przeciwpożarową, widzimy natomiast również wentylację, no i oczywiście klimatyzację. W tym przypadku, w tym budynku, w większości pomieszczeniach zamontowano właśnie jednostki kanałowe, a konkretnie w tym pomieszczeniu mamy jednostkę kanałową o mocy 2,2 kW, oczywiście mocy chłodniczej. Dwa anemostaty, czyli dwa nawiewniki dystrybuujące nam chłodne, czy też oczywiście ciepłe powietrze. Widzimy tutaj również odpowiednie szyny i w tych szynach, tymi szynami jest prowadzona instalacja. Zasilanie, komunikacja, ale co najważniejsze, trasa freonowa. Trasa freonowa jest prowadzona, jak widzimy, na zewnątrz do korytarza, pod spodem, podobnie równolegle z trasą freonową i z trasą instalacji elektrycznej prowadzone są instalacje skroplin. Wbudowana pompka skroplin w większości przypadkach wykonana jest w ten sposób, że ona pokonuje przewyższenie na początku swojej drogi, natomiast w dalszej części instalacji skroplin są one już odprowadzone grawitacyjnie. Jednostki kanałowe już standardowo w zestawie posiadają sterowniki ścienne przewodowe. Tak samo jest w tym przypadku. Sterownik jest zamontowany tutaj na ścianie, natomiast mamy również możliwości szeregu innego sterowania. Możemy dokupować sterowniki w różnych kolorach, sterowniki indywidualne dotykowe, ale również sterowniki centralne, na przykład z kolorowym wyświetlaczem z menu w języku polskim. Jeśli chodzi o systemy RVF, VRF, to sterowanie centralne podłączamy bezpośrednio do agregatu. Tak samo jest z modułem Wi-Fi, podłączany on jest bezpośrednio do agregatu. Jest to bardzo dużym plusem, ponieważ jeśli mamy większą ilość jednostek wewnętrznych, nie musimy każdej spinać osobno z modułem Wi-Fi i konfigurować. Wystarczy podpiąć jeden moduł Wi-Fi, raz go skonfigurować i nieważne, czy jest to 50, 60 czy 100 jednostek wewnętrznych, wszystkie skonfigurujemy po prostu za jednym razem. Na przykładzie kolejnego pomieszczenia, w tym przypadku widzimy open space, mamy tutaj jednostki kanałowe. Wyglądają nieco inaczej, bo jest tutaj oczywiście większa moc. 4 jednostki kanałowe chłodzą tak dużą przestrzeń. Oczywiście w systemach VRF do dyspozycji mamy szereg różnych innych jednostek wewnętrznych, czy to oczywiście jednostki ścienne, kanałowe, podstropowe, czy też kasetonowe, czterostronne, 360 stopni, jednostronne, dwustronne, jest tego naprawdę wiele. Ale co jest warte uwagi, to na pewno jednostki kanałowe bardzo dużych mocy, które nie występują normalnie w splitach i w multisplitach. Do dyspozycji mamy jednostki o mocy nawet 20, 25, 28, 45 i 56 kW mocy. To oznacza, że pojedynczą jednostką wewnętrzną jesteśmy w stanie dostarczyć bardzo dużą moc, co optymalizuje oczywiście koszta, tak? Bo mamy tylko jedną jednostkę, a nie na przykład 4 czy też 5. Na tej inwestycji mamy również 8 pomieszczeń, gdzie zamontowane są jednostki ścienne, nie bez przyczyny. One są zamontowane i zainstalowane w osobnym systemie mini VRF po to, aby mogły pracować niezależnie. Zapytacie, dlaczego? Ano dlatego, że każdy z tych pomieszczeń posiada świetlik. Taki świetlik generuje dość spore zyski ciepła, więc prawdopodobieństwo, że tutaj będziemy się chłodzić latem, jest stuprocentowe, ale prawdopodobnie również wiosną i jesienią będzie tutaj potrzeba chłodzenia. A tak jak wspomniałem na początku, ten duży system, który zasila właśnie doki załadunkowo-rozładunkowe, w tym czasie będzie realizował funkcję ogrzewania. Więc aby nie generować konfliktów pracy i aby każdy z tych systemów mógł pracować niezależnie, rozdzielono je na dwa osobne systemy. Takie systemy wymagają oczywiście specjalnego zaprojektowania, czy to tras freonowych, mocy jednostek wewnętrznych, zewnętrznych, czy chociażby średnicy rur. Jeśli potrzebujesz wsparcia projektowego, doborowego, technicznego lub oczekujesz uzyskania ceny, skontaktuj się z naszymi specjalistami pod adresem systemy@rotenso.com. Znajdujemy się na dachu, gdzie zamontowano jednostki zewnętrzne, czyli agregaty. To, co widzicie za mną, to agregaty po 61,5 kW każdy. Razem tworzą moc 123 kW i zasilają ten obiekt, jeśli chodzi o moc chłodniczą i grzewczą klimatyzacji. Dodatkowo te same agregaty obsługują nam sekcję chłodnicy i nagrzewnicy freonowej w obydwu centralach. Co ciekawe, te systemy to systemy dwururowe, czyli mogą realizować funkcję ogrzewania lub funkcję chłodzenia. Dlaczego akurat te agregaty do ogrzewania? Ano dlatego, że są wykonane w technologii EWI, czyli posiadają podwójne odparowanie czynnika, dzięki czemu mogą realizować skutecznie funkcję ogrzewania nawet przy minus 30 stopniach na zewnątrz. Co ciekawe, posiadamy również w naszej ofercie systemy trójrurowe, które różnią się tym, że mogą niezależnie realizować funkcję ogrzewania i chłodzenia w każdym z pomieszczeń. Tak jak wspomniałem na początku, agregaty za mną są połączone i są to systemy dwururowe, dlatego tutaj znajdują się dwa trójniki, zarówno na rurze cieczowej, jak i gazowej, i te agregaty są ze sobą połączone. Kolejno, rury freonowe są wprowadzane do budynku, gdzie są rozgałęziane podobnymi, tylko że mniejszymi trójnikami na odpowiednie gałęzie, na odpowiednie jednostki wewnętrzne. Cała instalacja, w tym instalacja freonowa, o której wspomniałem, prowadzona jest odpowiednimi korytami. W przypadku koryt zewnętrznych są to koryta dość solidne i jak widzicie są również zabezpieczone od zewnątrz. Nie bez powodu, ponieważ tutaj jest to zabezpieczenie przed oczywiście zwierzętami, gryzoniami, ptakami, ale również przed promieniowaniem UV. Agregaty RVF5, widoczne za mną, występują w mocach od 25 kW do 90 w pojedynczym bloku. Natomiast te agregaty możemy ze sobą łączyć modułowo maksymalnie do 270 kW. Tak jak wspomniałem, duży system RVF zasila również dwie centrale wentylacyjne, a dokładnie wymiennik freonowy.
W tym przypadku wymiennik ten pełni funkcję chłodnicy i również nagrzewnicy. W tym miejscu znajduje się automatyka i zawór rozprężny od RVF Rotenso. Jeśli mamy centralę wentylacyjną z wymiennikiem freonowym, który ma pełnić rolę nagrzewnicy freonowej również zimą, powinniśmy pamiętać najlepiej o tym, aby mieć wymiennik w centrali wentylacyjnej o wysokiej sprawności, czyli najlepiej wymiennik obrotowy. To, co po mojej prawej, to agregat Mini RVF. Mini RVF, o którym wspomnieliśmy wcześniej, który zasila jednostki ścienne, które to zamontowane są w 8 pomieszczeniach ze świetlikami. Agregat Mini VRF V5 wyróżnia to, że jest jednowentylatorowy, że posiada czarny grill. Moce tych agregatów występują od 10 do 16 kW. Występują również systemy Mini RVF V4. To są agregaty, które są dwuwentylatorowe. Występują w mocy od 18 do 33,5 kW mocy. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się dzisiaj czegoś ciekawego. Natomiast jeśli macie jakieś pytania, zapytania, to dane kontaktowe do działu systemów VRF, RVF znajdziecie w opisie filmu.